Dzień dobry, tu ja mówię. Po wczorajszym sukcesie z Finlandią. Króciutko, proszę Państwa, o tej piłce nożnej, bo szlag mnie trafia, muszę powiedzieć. Wczoraj napisałem, jak zwykle się powołuję na to, co napisałem na portalu Twitter, no ale to jest takie miejsce, gdzie w sposób skondensowany opowiada się o tym, co się wydarzyło. Takie krótkie podsumowanie. No, mamy do czynienia z kapitanem, który porzucił swoją reprezentację. Wcześniej olał pożegnalny mecz zawodnika, który rzeczywiście oddawał serce na boisku i gryzł trawę, czyli Kamila Grosickiego. Jeszcze wcześniej trener odebrał mu opaskę kapitańską, po czym on stwierdził, że on, czyli Lewandowski, że to nie ma żadnego znaczenia, kto jest kapitanem, to jest tylko opaska. W następnym telefonie już się obraził na śmierć, powiedział, że na reprezentację nie przyjedzie. No a jeszcze wcześniej stwierdził, że nie przyjedzie na mecz, na kadrę przed meczem eliminacyjnym z Finlandią. Wczoraj jeszcze uzupełnię tą treść z Twittera. Kapitan to już chyba rezerwowy rezerwowego, bo miał być Zieliński, ale był kontuzjowany. Bednarek zaczął opowiadać jakieś brednie w stylu Ryszarda Petru o podzielonej Polsce, co przeszkadzało mu, nie wiem, w grze na boisku, pokryciu napastników finlandzkich, Finów. Tego wszystkiego, no i jeszcze do tego mamy reakcję kibiców skandujących imię i nazwisko Lewandowskiego, który reprezentację olał, no i wulgaryzm w stronę Probierza, który się w tym wszystkim też pogubił. I to jest, proszę Państwa, kompletne podsumowanie całego tego bajzlu. Od trenera przez kapitana, aż po kibiców, czy no, takich pożal, pożal się Boże kibiców. Proszę Państwa, jeśli nie ma pewnych świętości ustalonych w grze czy w życiu, jeśli się te świętości ruga, jeśli się te, na te świętości pluje, no to efekty takie, jakie są. Jeśli przyjeżdżają zawodnicy, którzy tak naprawdę chcą odbębnić swoje, którzy mają swoje kontrakty, bo jak wygląda kariera teraz przeciętnego zawodnika polskiego, no to wiadomo, on ma osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia lat i już się rozgląda na tym, żeby grać w drugiej czy trzeciej lidze niemieckiej, włoskiej, bo wiadomo, że tam więcej płacą. To są, to są biznesy tak zwanych skautów i tak dalej, i tak dalej. Długo by można o tym opowiadać. Ja wiem jedno. Jeśli zawodnik nie je, nie traktuje reprezentacji jak świętość, to on tam nie powinien grać. Jakie być powinno pierwsze kryterium, jeżeli chodzi o grę w, w reprezentacji? No większość powie umiejętności. No nie, no pierwsze kryterium to jest, powinna być wola. Wola gry w reprezentacji, wręcz traktowanie tego jako Cel nadrzędny, cel najważniejszy. To jest pierwsze kryterium, ale jak ktoś ma umiejętności, ale ma za przeproszeniem gdzieś tą reprezentację, no to po prostu nie ma miejsca dla niego w takiej reprezentacji. A czy my zmienimy ty wypierten tego Limy, kolejnego trenera? Przypomnę, że to byłby już piąty w ciągu ostatnich czterech lat, a jeszcze szósty by miał szansę na to samo, bo przecież mamy jeszcze pół roku na to, żeby go wypiertentegować. No to no o czym tutaj, drodzy Państwo, mówimy? No o czym my tutaj mówimy? No mamy zawodników takie, jakich mamy, wolę gry taką, jaką mamy, więc dajmy sobie spokój z reprezentacją, dopóki nie będzie jakiejś świeżej krwi rzeczywiście zawodników, którzy będą w stanie połączyć i umiejętności, i chęć grania w, w tym zespole. No to jak dzisiaj słyszałem o nowym polskim Ancelottim, czyli Janie Urbanie zamiast Probierza, no to za pół roku ci sami by krzyczeli wypier do, do Urbana, bo no, z tej gliny po prostu niczego się nie wyrzeźbi, a czy jak to woli, z tej mąki chleba nie będzie. Koniec, kropka. Dlaczego wspomniałem o całej, całej tej sytuacji piłkarskiej, gdzie i jeszcze jedna może tylko uwaga, proszę Państwa, ja naprawdę kiedyś byłem fanatykiem, jeżeli chodzi o granie i kibicowanie, ale to, co się dzieje i w tej piłce pił- klubowej i reprezentacyjnej, zohydziło mi to dokumentnie. E, nie było meczu, które, którego bym w stanie był opuścić. To, to naprawdę, no w czasach dzieciństwa i jeszcze młodości, no to to był priorytet. Nawet z imprezy potrafiłem się zerwać, żeby obejrzeć mecz Widzewa. I to tak się złożyło, że to był ten słynny mecz, panie Turek, kończ pan. Kończ pan ten, ten mecz. No ale teraz jak na to wszystko patrzę, no to mi się po prostu żygać chce. Czytam te komentarze i znów mi się chce żygać. Jeśli ktoś usprawiedliwia postawę e, i to jeszcze kapitana, który po prostu olewa zgrupowania, później się rzuca dupą, za przeproszeniem, obraża się na reprezentację, no to jakby się na matkę, na własne dziecko obraził, e, czy napluł na koszulkę reprezentacyjną. Ja tego nie rozumiem i nie chcę rozumieć, w ogóle nie chcę wchodzić w te dywagacje, czy on jest utalentowany, czy intelentowany. W tym kontekście mi to kompletnie wisi. Albo jesteś reprezentantem Polski, jeszcze kapitanem reprezentacji Polski się na i wypruwasz flaki dla tej reprezentacji, albo cię nie ma. Koniec dyskusji. No to jest właśnie takie nawiązanie też do tego, co wyczynia nasz ukochany premier Ryżawy, jak mówił Gustlik, i tego, co się dzisiaj wydarzyło w Sejmie. Drodzy Państwo, ja myślałem, że znów tu będę musiał się produkować, żeby zohydzić Państwu tą postać, żeby, bo, bo nie ukrywam, że, że jest to osoba, której, której wyjątkowo nie lubię, mówię o Tusku, no ale tu się okazuje, że gro roboty od za mnie odwalili fanatycy wręcz, fanatyczni zwolennicy Tuska. No jeśli Michalik, ta Michalik, ta Eliza Michalik pisze, że było to jedno z bardziej beznadziejnych, jeśli nie najgorsze wystąpienie Tuska w Sejmie, no to co tutaj więcej dodawać? Ja z kolei na portalu Patrzymy napisałem taki felieton, No, odwołując się do mało oryginalnej metafory, no ale co tutaj oryginalnego można z Tuska wyrzeźbić? No to jest jednocześnie zdarta płyta i na, zacinająca się taśma magnetofonowa. No ci z Państwa, którzy korzystali z tych archiwalnych, ja lubię. Ja jestem sentymentalny, to chyba cecha starszych ludzi już. Korzystali z tych sprzętów jak magnetofon kasetowy, czy jeszcze szpulowy wcześniej, a później <coughs> to znaczy najpierw szpulowy, a później kasetowy, a równocześnie, przynajmniej w moim otoczeniu, i teraz ta moda wraca, były bardzo modne płyty i gramofon, a mieliśmy trochę dobrego tego sprzętu z, z Unitry, z Diory. Eee, no każdy marzył o tym wzmacniaczu mini wieży, dużej wieży. Ja akurat miałem sprzęt, który bazował na jakimś Cyrylu chyba gramofonie i radio było Zodiak, ale ładnie to dawało radę. Mnie się podobało. Zresztą w tamtych czasach to był taki, taka średnia półka. No bo kogo było stać na te wszystkie Philipsy, a jak się później okazało, te Philipsy to ściągaliśmy, no to to jest, dzisiaj to się nazywa chińszczyzną. A to, co, czego nie widzicie, a co ja słyszę i widzę, to są żurawie. Lecą żurawie. Dobra, dosyć tych dygresji piłkarskich, piłkarsko-ornitologicznych, magnetofonowo-gramofonowych, no ale generalnie chodzi o to, że Tusk po prostu otworzył starą, przeskakującą płytę, a później się przerzucił na magnetofon kasetowy i zaczęło mu wciągać taśmę. No to było naprawdę rozpaczliwe. To mielenie, to znaczy ta płyta mu jak zwykle przeskakiwała na PiS, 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 PiS. A taśmę mu wciągało, realizujemy, robimy, jesteśmy na odcinku, odzyskaliśmy miejsce przy stole i to wszystko, drodzy Państwo, już słyszeliśmy w pięćdziesięciu siedmiu wersach. E, wersjach, wersach też. Mentzen e, tweetował na bieżąco z Sejmu, nie zostawiając suchej nitki na na Tusku, no ale Mentzen to wiadomo, ma w tym interes, jest, było nie było szefem partii opozycyjnej, no ale później wszedł na trybunę Zandberg i no niemal zjadł, albo wciągnął jedną dziurką nosa, a drugą wysmarkał, za przeproszeniem Tuska, no bo ileż można. E, to przemówienie zostało też fatalnie odebrane przez media sprzyjające Tuskowi. Ba, zostało <laughs> źle odebrane przez tych silnych razem, bo u nich tam jest jedna determinacja. No jak sobie Państwo wejdziecie na komentarze ze strony Silnych Razem, e, znaczy w tej grupie Silnych Razem, to tam zauważycie jedno, jedno wielkie wycie w odnoszeniu do, w odniesieniu do tego, że żadnych rozliczeń, jeżeli chodzi o PiS, nie było i nie ma, a to, co jest, to jest gra pozorów. Tam zobaczycie płacze i lamenty nad tym, że Matecki biega i robi sobie jaja, rzeczywiście tak robi i tak, i tak biega.
PiS zastosował też stary manewr, ale bardzo dobrze zrobił, bo to, to też było wymowne, ta prawa strona sali całkowicie pusta. No boż ile razy, proszę Państwa, można słuchać tego samego, ileż razy można brać udział w tym samym tandetnym spektaklu nafaszerowanym kłamstwami. No, jeśli Państwu powiem, bo pewnie większość z Was nie oglądała, bo to się działo, ja to niestety obejrzałem w całości, cud, że nie przysnąłem. To się działo gdzieś od godziny dziewiątej piętnaście bodajże, no, czyli w takim czasie, gdzie większość z Państwa pracuje albo, albo się jeszcze uczy. E, natomiast ja to przebrnąłem prze, przez tą całość. No, jeśli tam jednym z argumentów było to, że PiS na pięćset plus wydawał szesnaście miliardów, a Tusk wydał sześćdziesiąt na osiemset plus. Jezus Maria, no drodzy Państwo, no przecież to się jednocześnie można pożygać i, i brzuch ze śmiechu pęka. No przecież wiadomo, kto stworzył ten pro, program, wiadomo, że na koniec kadencji PiS zatwierdził też to osiemset plus i wiadomo, kto mówił, pieniędzy nie ma i nie będzie. No, ta bezczelność i powtarzalność tej bezczelności, ale też całkowity brak refleksji. No przecież ten typ nie jest aż na tyle tępy, żeby nie widział, że stracił w półtora roku jakieś półtora miliona do dwa milionów, do dwóch milionów elektoratu. Przegrał wybory prezydenckie po półtora roku własnych rządów i przegrał te wybory dlatego, że rządził i dlatego, że te rządy to wyglądały tak, jak wyglądały. Notowania ma e, partyjne takie, że tej koalicji już praktycznie nie ma. Gdyby wybory się odbyły dzisiaj, to władzę przejmuje PiS z Konfederacją pod warunkiem, że się dogadają. E, C B O S, czyli całkowicie podległa sondażownia rządowi, pokazuje wynik trzydzieści dwa procent, proszę Państwa, trzydzieści dwa procent dla poparcia tego rządu. Ja napisałem, że to jest najsłabszy wynik od dwa tysiące piętnastego roku. Ja przypuszczam, że to jest jeszcze słabszy. Nie wiem, czy Ewa Ko-, rząd Ewy Kopacz miał tak złe notowania i sam Tusk, kiedy rządził w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące czternastego. No ale dobrze, no to, to, to wiemy, że Tusk jest Tuskiem, że to, co on mówi, nie ma większego znaczenia, że to trzeba mieć cierpliwość niesamowitą, ale i też mocny żołądek, żeby to wytrzymać. No ale co dalej, bo przecież cała to, całe to przemówienie, cały ten cyrk, cały ten spektakl służy jednemu, służy wotum zaufania. Drodzy Państwo, za chwilę przychodzi do mnie Wiesiek i Wiesiek będzie piłował, bo Wiesiek ma piłę i się zna na piłowaniu, a ja, to jest jedna z tych nielicznych robót, które które, które chińską piłą nie jestem w stanie wykonać, bo to, to, to trzeba kupić więcej łańcuchów i, i paliwa niż warte to wszystko, co Wiesiek zrobi po swojemu, a to jest fachman, jakich tu do, na obkółko nie ma. E, dlatego nagrywam ten, ten odcinek jeszcze przed, no tylko, że porębać trzeba będzie.
No nic, będziemy robić o tym oddzielne odcinki. Dlatego nagrałem ten odcinek, proszę Państwa, przed yy, głosowaniem. No ale w ciemno. W ciemno yy, nagrałem ten odcinek przed głosowaniem, bo wiem, jak to głosowanie się skończy. No Tusk to jest cwaniak. Oczywiście, że on tradycyjnie policzył głosy, zanim, yy, zanim się wziął za tą robotę. Zresztą zwróćcie Państwo uwagę na to, co się stało pierwszego czerwca, yy, wieczorem pierwszego czerwca. Tam nie było przemówienia Tuska. No niektórzy mówili, że Trzaskowski ze złośliwości nie chciał go dopuścić, a niektórzy mówili, że Tusk nie chciał brać na swoje barki kompromitacji, bo on nie wierzył, że te wybory wygra. Eee, no i ja przyjmuję tą drugą wersję, ale co najmniej zachował się ostrożnie. I w tej sytuacji będzie tak samo. No, gdyby Tusk przegrał to głosowanie po tym, co się tam naprodukował, no to, to byłaby to jedna wielka kompromitacja. A ponieważ nic nie scala tak jak władza, to on to wotum zaufania uzyska. On to wotum zaufania uzyska. Tym samym zaszantażuje, no to co mówiliśmy parę odcinków temu też, tym samym zaszantażuje cały skład koalicji. No i to co będzie gniło, bo, bo co my mamy? My mamy, proszę Państwa, prawie połowę czerwca, za chwilę będą wakacje, więc do sierpnia, kiedy będzie zaprzysiężony prezydent yy, Nawrocki, to się nic nie wydarzy. No oczywiście nie będzie żadnego ściągania lejców, nie będzie żadnego, e, żadnego nowego otwarcia, nie będzie żadnej nowej dynamiki, nie będzie się żadnego brania do roboty. Tusk sobie kupił czas, kupił sobie kolejne miesiące, ale to nie znaczy, że to w tej chwili będzie jakiś przełom. On oczywiście będzie szedł na zwarcie z prezydentem. On, on będzie trollował po, na portalu X, tak żeby podnosić ciśnienie i żeby dokarmiać swoich największych fanatyków, a z drugiej strony prowokować wyborców po drugiej stronie, ale nic poza tym robił nie będzie. Nie będzie otwierania żadnych nowych projektów, nie będzie C P K, będzie dalej pitolenie. Eee, no więc trzeba sobie zadać pytanie, jak długo to może potrwać. Proszę Państwa, ja nie jestem w stanie na to pytanie odpowiedzieć, bo to wiecie, jaka jest dynamika w Polsce. To no chociażby po tym cyrku, co się działo w ostatnio w, na, w reprezentacji. To kto, kto jest w stanie przewidzieć e, takie cyrki? No, jest tak zwana dynamika zdarzeń, jest, są emocje w polityce jak, jak wszędzie. I w zależności od tego, kto zacznie strasznie tracić, bo im bliżej wyborów, bo to też jest tak, proszę Państwa, się mówi, że w tej chwili samobójstwem jest dla kilku partii wcześniejsze wybory. No ale przecież oni z tym wcześniej czy później mogą, muszą się zmierzyć. No więc powstaje też pytanie, czy Czy P S L, Trzecia Droga i Lewica nie powinny myśleć o tym, co z tym zrobić, bo już za dwa lata, bo im dłużej oczywiście <laughs> będą trwali w, w tej koalicji, no to tym ich szanse no, będą, będą mniejsze. No to nie jest tak, że oni się nie zgodzą teraz na wcześniejsze wybory, to wygrają na tym za dwa lata. No guzik prawda, jeszcze gorzej. Ten wynik będzie jeszcze gorszy, jeszcze będą w jeszcze, jeszcze większym potrzasku i będą mieli jeszcze mniejsze szanse na to, więc najszybciej to wszystko się rozsypie wtedy, kiedy te trzy partie znajdą jakiś sposób, znajdą jakiś pomysł na to, żeby się znaleźć w, w parlamencie. No tylko pytanie, jaki to ma być sposób. No jest jeszcze jeden wariant. No trzeba pamiętać o tym, że ta opcja, przez usta mi to nie przechodzi, demokratyczna, jak oni sami siebie nazywają, regularnie sięga po taki patent jak nowe otwarcie, jak nowa partia systemowa. No był Palikot, była Nowoczesna, był Kukiz. No to teraz był oczywiście Hołownia, to, to teraz można liczyć na to, czy, czy liczyć się z tym, że powstanie jakiś cudaczny twór centroprawicowy, no bo tam jest, tam jest największy rezerwuar po to, żeby walczyć, po to, żeby walczyć z Konfederacją, która w tej chwili zyskuje dzięki słabości PiSu i Platformy Obywatelskiej. Oni jeszcze tak mogą z tego, z tego wybrnąć i to wtedy jest jakieś tam rozwiązanie, no tylko że nowa partia antysystemowa, która swoje szeregi będzie czy na listy wciągać, będzie tych outsiderów, to to, to, to jest za gruby pomysł, nawet jak na bezczelność tego środowiska, więc to się ze sobą nie klei. Więc wcześniejsze wybory yy, będą wówczas, gdy te trzy partie znajdą jakiś pomysł na to, żeby zaistnieć w nowym parlamencie, albo zrozumieją, że dalsze trwanie w tym układzie, no bo to może być tak, że oni zerwą koalicję, ale jednocześnie nie będą chcieli, nie będą chcieli doprowadzić do wcześniejszych, wcześniejszych wyborów, więc tutaj scenariuszy może być naprawdę sporo, łącznie z tym rządem technicznym, ale nie na tym etapie i nie teraz, który wymyślił Kaczyński. No i ten drugi wariant, kiedy rzeczywiście powstanie jakiś nowy twór i, i wtedy jeśli Tusk zobaczy, że z tym nowym tworem może przedłużyć drugą kadencję, no to zaryzykuje, chociaż to ryzyko jest bardzo duże, bo znowu się ze mnie państwo śmiejecie, że Tusk pójdzie siedzieć, ale ja jestem przekonany, że po tym, co odwalił Tusk i Bodnar przez te półtora roku, to PiS nie odpuści. A już jak zostanie jeszcze Kaczyński na swoim stanowisku, a wszystko na to wskazuje, i Ziobro, i ta cała reszta upokarzanych, ściganych posłów, polityków byłych z PiS, oni na pewno o tym nie zapomną, a ponieważ Tusk im otworzył bramy, nie furtki, ale bramy prawne, bo to, co robili z Bodnarem, to było przekroczenie wszelkich granic prawnych, no to będą z tego, z tego do woli korzystać, a może i będą otwierali kolejne furtki i własne bramy. Także Tusk tą, oczywiście dzisiaj to wotum zaufania uzyska, ale jak długo na tym pojedzie, to nie jestem w stanie powiedzieć. To będzie na pewno proces gnilny. Nie będzie żadnego nowego otwarcia, będzie to dalej gniło. W jakim tempie i kiedy się zorientują te mniejsze partie koalicyjne, że dłużej, że dalsze trwanie w tym wszystkim nie ma najmniejszego sensu, no to jeszcze zobaczymy. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic. Patrzymy na fakty i wyciągamy e, e, wnioski. Tusk jest Tuskiem i z Tuska się nic już więcej nie da wycisnąć, ani on sam z siebie nic nie wyciśnie. Ta koalicja nie ma żadnej przyszłości, to będzie koalicja zgnilizny i rozkładu. Pozostaje otwarte pytanie, dlatego jeszcze nie ma wniosku, jak długo to potrwa. No, miejmy nadzieję, że niedługo i że wszystko to się rozstrzygnie korzystnie dla Polski przed końcem kadencji, czyli przed dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. rokiem. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.